Witajcie, drodzy poszukiwacze zapomnianej wiedzy i ukrytych prawd. Ze mną, waszym przewodnikiem po meandrach historii i mistycznych wierzeń, zagłębimy się dziś w dzień, który choć niepozorny w kalendarzu, kryje w sobie potężną energię uzdrowienia i pradawnych zakazów. Przygotujcie się na podróż, która odsłoni przed nami zasłony czasu, prowadząc przez wieki tradycji, proroctw i niezwykłych cudów. 26 września, data, która w ludowej pamięci zapisała się pod różnymi nazwami, często nawiązującymi do natury i zdrowia. Mówiono o nim Dzień Uzdrowicieli, Święto Ziół Ostatnich lub po prostu Kosma i Damian. Ten dzień, usytuowany u progu jesieni, kiedy natura powoli zasypia, a chłód zaczyna dawać o sobie znać, staje się symbolicznym mostem między światem zewnętrznym a wewnętrznym, między zdrowiem a chorobą, obfitością a niedostatkiem. To czas, kiedy ludzkość zwracała się ku siłom wyższym, szukając ukojenia i ochrony przed nadchodzącą zimą. Jego związek z cyklami przyrody jest nierozerwalny. Kończą się ostatnie zbiory, przygotowujemy się do długich, chłodnych miesięcy, a zdrowie staje się najwyższym dobrem, którego pragniemy zachować. W chrześcijańskiej tradycji 26 września obchodzimy wspomnienie świętych Kosmy i Damiana, braci lekarzy, którzy stali się symbolami bezinteresownej posługi i cudownego uzdrawiania. Byli oni lekarzami cudotwórcami, którzy leczyli ludzi i zwierzęta, nie pobierając za to żadnej zapłaty, wierząc, że ich dar pochodzi od Boga. Właśnie dlatego często nazywa się ich bezsrebrnikami. Wierni zwracają się do nich z prośbami o zdrowie, nie tylko dla siebie, ale i dla swoich bliskich, o ulgę w cierpieniu, o ochronę przed chorobami zakaźnymi, a także o błogosławieństwo dla lekarzy i wszystkich, którzy niosą pomoc chorym. Nierzadko modlono się także o płodność i łatwy poród. Ta chrześcijańska tradycja pięknie splata się z pradawnymi pogańskimi wierzeniami, które również w tym czasie koncentrowały się na zdrowiu. Słowianie wierzyli w moc ziół zbieranych przed zimą, w uzdrawiającą siłę wody ze studni i źródeł, a także w opiekę domowych duchów, które strzegły domostwa przed chorobami. Właśnie w tym dniu często składano dary duchom opiekuńczym, prosząc o pomyślność i zdrowie na cały rok. Ostatecznie duchowa tkanka tego dnia jest mocno nasycona ideą uzdrowienia i ochrony. Pozwólcie, że opowiem wam niezwykłą historię życia tych świętych braci. Historię, która poruszy każde serce i pokaże, czym jest prawdziwa wiara i poświęcenie. Kosma i Damian, pochodzący z Arabii, byli bliźniakami wychowanymi w duchu chrześcijańskiej pobożności przez swoją matkę, świętą Teodotę. Od najmłodszych lat przejawiali niezwykły talent do medycyny, ale ich wiedza nie ograniczała się jedynie do ziemskich nauk. Wierzyli, że prawdziwa siła uzdrawiania pochodzi od Boga, a oni są jedynie narzędziami Jego łaski. Nie pobierali żadnych opłat za swoje usługi, co przysporzyło im ogromnej sławy i szacunku. Leczyli nie tylko ludzi, ale i zwierzęta, stając się nadzieją dla tych, którzy stracili wszelką nadzieję. Ich sława dotarła do cesarza Dioklecjana, który był zagorzałym prześladowcą chrześcijan.
Widząc ich rosnący wpływ, cesarz uznał ich działalność za zagrożenie dla swojej władzy i pogańskich wierzeń. Rozkazał aresztować braci. Podczas przesłuchania Kosma i Damian z niezachwianą wiarą odmówili złożenia ofiary pogańskim bożkom, oświadczając, że ich jedynym Bogiem jest Chrystus, który obdarzył ich mocą uzdrawiania. Cesarz, wściekły ich uporem, nakazał poddać ich okrutnym torturom. Próbowano ich spalić, ale ogień ich nie tknął. Próbowano ich utopić, ale aniołowie wybawili ich z toni. Próbowano ich ukamienować, ale kamienie odbijały się od nich, raniąc oprawców. Legenda głosi, że nawet gdy próbowano ich krzyżować, stalowe gwoździe odmawiały posłuszeństwa. Ostatecznie, widząc niemożność złamania ich ducha i ciała w żaden inny sposób, cesarz rozkazał ściąć im głowy. Zginęli w Cylicji około roku 303. Jednak ich męczeństwo nie było końcem, lecz początkiem ich wiecznej chwały. Po śmierci w miejscu ich pochówku działy się liczne cuda, a ich kult rozprzestrzenił się po całym świecie chrześcijańskim. Do dziś są patronami lekarzy, chirurgów, aptekarzy i wszystkich, którzy z poświęceniem niosą pomoc chorym, przypominając nam o potędze wiary i bezinteresownej miłości do bliźniego. Znaki sudźby na 26 września. Kody Wszechświata. Ten dzień nasycony energią uzdrowienia i nadchodzącej jesieni jest pełen znaków, które mówią nam o przyszłości, zdrowiu i pomyślności. Wystarczy tylko umieć je odczytać. Narodowe przymioty. Pogoda i zbiory. 1. Jeśli 26 września deszczowo, zima będzie długa i śnieżna, obfita w plony na przyszły rok. Ludzie wierzyli, że deszcz tego dnia oczyszcza ziemię i przygotowuje ją na bogate zbiory, ale jednocześnie zwiastuje surową zimę, która jest niezbędna dla odpoczynku gleby. 2. Gdy w ten dzień liście z drzew szybko opadają, to i zima szybko nadejdzie i będzie sroga. Szybkie opadanie liści symbolizuje pośpiech natury i ostrzega przed wczesnym nadejściem mrozów. Trzeci. Wiatr silny na Kosmę i Damiana zwiastuje burzliwy rok, pełen zmian i niepokojów. Wierzyło się, że silny wiatr tego dnia przewiewa energię na cały nadchodzący rok, przynosząc nieprzewidywalne zdarzenia. 4. Jasnoci wschód słońca na piękną złotą jesień. Czyste niebo o poranku zwiastowało stabilną, pogodną pogodę w kolejnych tygodniach, idealną do ostatnich prac polowych. 5. Dużo pajęczyn na Kosmę, na mroźną, śnieżną zimę modokoczy. Pająki, tkając swoje sieci, jakby przygotowywały się na surowe warunki, co było odczytywane jako znak nadchodzących mrozów. 6. Jeśli tego dnia dużo grzybów w lesie, to przyszły rok będzie obfitował w plony.
Obfitość darów natury tego dnia symbolizowała ogólną płodność ziemi i zwiastowała urodzaj w kolejnym sezonie. 7. Ptaki zrywają się do odlotu wcześniej niż zwykle. Wczesna zima nadchodzi. Zachowanie ptaków było uważane za niezawodny barometr zbliżających się zmian pogodowych. Szmakłeścian bytowe i pieniężne. 1. Zgubić monetę tego dnia jest do niespodziewanego zysku, ale tylko jeśli szybko ją odnajdziesz. Zagubienie i odnalezienie monety symbolizuje cykl strat i zysków, gdzie odzyskanie oznacza pomyślność. 2. Jeśli stłuczesz naczynie, to znak, że stare problemy odejdą, robiąc miejsce na nowe, lepsze. Rozbicie naczynia, choć wydaje się pechem, było postrzegane jako rytualne uwolnienie od starego ciężaru. 3. Znalazłeś pióro ptaka. Czeka cię ważna wiadomość lub niespodziewana okazja. Pióro symbolizuje lekkość, komunikację i podróże, zwiastując istotne wydarzenia. 4. Rozlać mleko do nadchodzących trosk rodzinnych. Mleko jako symbol domowego ogniska i obfitości, rozlane zwiastowało zakłócenia w harmonii rodzinnej. 5. Znaleźć podkowę. Wielkie szczęście i zdrowie przez cały rok. Podkowa od wieków jest symbolem szczęścia i ochrony, a znalezienie jej w dzień uzdrowicieli wzmacniało ten omen. Sny w tę noc. Lustro duszy. Sny w noc z 25 na 24 września mają szczególne znaczenie, często niosąc przesłania dotyczące zdrowia i życiowych wyborów. Warto je zapamiętać i spróbować zinterpretować. Śnić o zielonych, bujnych roślinach, kwiatach lub lesie. Symbol uzdrowienia, odnowy, witalności. To znak, że twoje ciało i duch są w dobrej kondycji lub wkraczasz na ścieżkę regeneracji. Jeśli chorujesz, sen ten zapowiada poprawę.
Nienawidzieć we śnie brudną, mętną wodę, bagno lub rwącą rzekę. Ostrzeżenie przed kłopotami ze zdrowiem lub nadchodzącymi problemami, które mogą osłabić twoją energię. To sygnał, by zwrócić uwagę na swoje ciało i unikać ryzykownych sytuacji. Także smadem, lekarz, uzdrowiciel lub pielęgniarka we śnie. Symbolizuje potrzebę uwagi dla własnego ciała, podświadome pragnienie opieki lub poszukiwanie rozwiązania problemów zdrowotnych. Może to również wskazywać na pomoc, która nadejdzie z niespodziewanej strony. To sam śnić o wypadających zębach. To powszechny symbol lęku przed utratą sił witalnych, poczucia kontroli lub zmiany statusu społecznego. W kontekście tego dnia może to być sygnał, by zająć się swoim zdrowiem fizycznym i psychicznym, zanim nastąpią poważniejsze problemy. Sen o zwierzętach, które chorują lub są leczone. Może wskazywać na troski związane z bliskimi osobami, które potrzebują pomocy, lub na twoją własną ukrytą potrzebę uzdrowienia w pewnej dziedzinie życia.
Urodzeni w ten dzień, dzieci uzdrowicieli. Osoby, które przychodzą na świat 26 września, są obdarzone szczególnymi cechami. To dusze o głębokiej empatii, intuicji i naturalnym talencie do uzdrawiania, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Często są to ludzie z natury spokojni, zrównoważeni, ale jednocześnie posiadający silną wolę i determinację w dążeniu do celu. Charakteryzuje ich niezwykła wrażliwość na cierpienie innych, co często prowadzi ich do zawodów związanych z pomaganiem, medycyny, psychologii, pracy społecznej. Posiadają wrodzoną zdolność do wyczuwania ukrytych emocji i potrzeb, co czyni ich wspaniałymi przyjaciółmi i powiernikami. Mogą jednak bywać skłonni do melancholii i przeciążania się problemami innych. Dlatego ważne jest dla nich, aby nauczyć się stawiać granice i dbać o własne dobro. Są to osoby ceniące harmonię, porządek i prawdę. Ich przeznaczeniem jest służba i niesienie światła w ciemność, dając nadzieję tym, którzy jej potrzebują. Imiennicy. Dziś imieniny obchodzą Cyprian, Justyna, Wawrzyniec, Aurelia, Damian, Łucja, Symplicjusz, Teresa, Kosma. Niech ten dzień będzie dla nich pełen pomyślności i zdrowia. Justyna. Imię Justyna pochodzi od łacińskiego słowa justus, oznaczającego sprawiedliwy, prawy. Kobiety noszące to imię często są obdarzone silnym poczuciem sprawiedliwości, wewnętrzną siłą i niezłomnością. Są lojalne, oddane i potrafią bronić swoich przekonań. Cechuje je również intuicja i zdolność do wyczuwania prawdy, co czyni je godnymi zaufania przyjaciółkami i partnerkami. Ich życie często naznaczone jest dążeniem do harmonii i porządku, a także ochroną tych, których kochają. Tradycje i rytuały. Jak przyciągnąć zdrowie i dobrobyt. Ten dzień to nie tylko czas refleksji, ale przede wszystkim aktywnego działania, mającego na celu przyciągnięcie zdrowia, ochrony i pomyślności. Oto kilka pradawnych rytuałów, które warto było wykonać 26 września. Rytuał wody uzdrowicieli. Cel: oczyszczenie ciała i ducha, uzdrowienie z dolegliwości, wzmocnienie odporności. Co potrzebne? Naczynie z czystą wodą, najlepiej źródlaną lub deszczową zebraną rano, garść świeżych lub suszonych ziół o właściwościach leczniczych, np. rumianek, mięta, dziurawiec, szałwia, mała świeca. Kiedy i jak? Rytuał należało przeprowadzić o wschodzie słońca lub przed zachodem. Napełnij naczynie wodą, zapal świecę obok. Trzymając zioła w dłoni, wypowiedz cicho, ale z intencją słowa: o święci Kosmo i Damianie, lekarze dusz i ciał, pobłogosławcie tę wodę, niech mocą waszą i łaską Bożą stanie się uzdrawiająca. Niech zmyje ze mnie wszelką niemoc, chorobę i cierpienie. Amen. Następnie powoli wsyp zioła do wody, pozostaw naczynie ze świecą na godzinę. Po tym czasie możesz umyć wodą bolące miejsca na ciele, przemyć twarz dla zdrowia i urody, a także wypić kilka łyków, wierząc w jej uzdrawiającą moc. Resztę wody wylej pod zdrowe drzewo. 2. Rytuał woreczka zdrowia i ochrony.
Cel. Całoroczna ochrona przed chorobami, wzmocnienie witalności, odstraszenie negatywnych energii. Co potrzebne? Mały lniany lub bawełniany woreczek, najlepiej w naturalnym kolorze, suszone zioła o właściwościach ochronnych i leczniczych, np. lawenda, ruta, szałwia, bylica, rozmaryn, szczypta soli, kawałek bursztynu lub mały kamień rzeki. Kiedy i jak? W ciągu dnia w spokojnym miejscu napełnij woreczek przygotowanymi ziołami, solą i kamieniem. Zawiąż go mocno, recytując modlitwę do świętych Kosmy i Damiana lub po prostu wypowiadając intencję. Niech ten woreczek chroni mnie lub moją rodzinę od wszelkiej choroby, zła i nieszczęścia, niech przynosi zdrowie i siłę przez cały rok. Noś woreczek zawsze przy sobie, w kieszeni, torebce lub umieść go pod poduszką, w szafie z bielizną albo nad drzwiami wejściowymi do domu. Woreczek należy co roku odnawiać 26 września, a stary spalić lub zakopać w ziemi. 3. Działania dobroczynne i uczciwość. Cel. Przyciągnięcie błogosławieństwa duchowego, zasługi i pomyślności. Jest to odzwierciedlenie bezinteresownej posługi świętych patronów dnia. Co potrzebne? Otwarte serce, gotowość do pomocy. Kiedy i jak? W ten dzień szczególnie ważne było okazanie miłosierdzia. Nie chodziło tylko o jałmużnę, ale o czynną pomoc potrzebującym. Odwiedź chorego sąsiada, przynieś jedzenie biednej rodzinie, pomóż starszej osobie w codziennych czynnościach, podaruj ubrania potrzebującym. Każdy akt dobroci, wykonany bez oczekiwania na nagrodę, wracał do darczyńcy zwielokrotniony. Wierzono, że to właśnie te bezinteresowne czyny otwierają drogę do Bożej łaski i uzdrowienia. Kulinarne tradycje Dnia Torabandzianana. Na stołach 26 września królowały proste, pożywne i zdrowe potrawy, często z wykorzystaniem ostatnich jesiennych zbiorów i ziół. Unikano obżarstwa i nadmiernych luksusów. Popularne było pieczenie chleba zdrowia, bochenków z dodatkiem ziaren, słonecznik dynia, ziół, kminek koper i niewielkiej ilości miodu. Ten chleb, pieczony z intencją zdrowia, często poświęcano w kościele lub po prostu błogosławiono w domu, a jego spożycie miało chronić przed chorobami. Ważne były też zupy warzywne, na przykład z dyni, marchwi, pietruszki i potrawy z maczkoczka stukaszy, symbolizujące obfitość i siłę. Pamiętano również o napojach ziołowych, takich jak napar z rumianku czy dzikiej róży, które miały wzmacniać organizm. Całe jedzenie miało być proste, ale przygotowane z sercem, symbolizując dbałość o ciało i ducha. Główne zakazy dnia. Czego unikać, by nie sprowadzić kłopotów. Podobnie jak istnieją rytuały, które należy wykonać, tak samo są i surowe zakazy, których złamanie mogło sprowadzić nieszczęście, choroby lub problemy finansowe. Wierzenia ludowe przestrzegały przed nimi z wielką powagą. Uziedania. Nie wolno wykonywać ciężkich prac fizycznych i domowych.
Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Ten dzień jest poświęcony uzdrowicielom i modlitwie o zdrowie. Ciężka praca, zwłaszcza w polu czy przy naprawach, była uważana za brak szacunku dla świętości dnia. Wierzono, że ten, kto pracuje ponad siły, ściągnie na siebie zmęczenie, kontuzje, a nawet długotrwałe choroby. Praca w ten dzień mogła odciągnąć błogosławieństwo zdrowia, sprawiając, że organizm stawał się bardziej podatny na schorzenia przez cały rok. 2. Kategorycznie zabrania się kłótni, sporów i wywoływania konfliktów. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Dzień Uzdrowicieli ma sprzyjać harmonii i pojednaniu. Negatywne emocje, złość i kłótnie miały moc przyciągania złych energii. Wierzono, że wszelkie spory tego dnia będą długotrwałe i trudne do rozwiązania, a zwaśnione strony mogą cierpieć na chroniczne choroby lub doświadczać nieustannego pecha. Kłótnie w ten dzień mogły rozerwać ochronną aurę domu, wpuszczając do niego chorobę i niezgodę. 3. Nie wolno odmawiać pomocy potrzebującym, szczególnie chorym lub starszym. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Święci Kosma i Damian poświęcili swoje życie bezinteresownej pomocy. Odmowa wsparcia w tym dniu była postrzegana jako jawne sprzeciwienie się ich naukom i duchowi dnia. Ludzie wierzyli, że taka osoba zostanie ukarana utratą własnego zdrowia, finansową biedą lub opuszczeniem w momencie własnej potrzeby. Miłość do bliźniego miała być w tym dniu kluczem do własnego dobrobytu. 4. Unikaj plotkowania, obmawiania i osądzania innych. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Negatywne słowa i myśli zanieczyszczają duszę i otoczenie. Wierzono, że plotki wypowiadane tego dnia wrócą do osoby plotkującej ze zdwojoną siłą, przynosząc jej nieuzasadnione oskarżenia, złe imię lub utratę zaufania. Ponadto osądzanie innych w dniu uzdrowicieli mogło sprawić, że sami staniemy się przedmiotem surowego osądu lub doświadczymy podobnych problemów, o których rozmawialiśmy. 5. Wstrzymaj się od obżarstwa i nadmiernego spożycia alkoholu. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Dzień ten sprzyjał umiarowi i duchowej refleksji. Nadmierne jedzenie i picie miało osłabiać ciało i ducha, czyniąc go podatnym na choroby i negatywne wpływy. Wierzono, że obżarstwo tego dnia prowadziło do problemów trawiennych, chronicznych dolegliwości lub ogólnego osłabienia odporności na cały rok. Miało to być symbolem braku kontroli nad sobą, co mogło odbić się na innych sferach życia. 6. Nie wolno ignorować oznak choroby, zarówno u siebie, jak i u bliskich.
A mistyczna przyczyna i konsekwencje. Dzień Świętych Kosmy i Damiana to dzień uzdrowienia. Ignorowanie sygnałów wysyłanych przez ciało, odkładanie wizyty u lekarza czy bagatelizowanie czyjegoś cierpienia było traktowane jako lekceważenie daru zdrowia. Wierzono, że takie zachowanie może pogorszyć stan zdrowia, sprawiając, że drobna dolegliwość przerodzi się w poważną chorobę trudną do wyleczenia. Ten dzień był idealny do zwrócenia uwagi na swoje zdrowie. 7.
Nie wolno zaniedbywać zwierząt domowych i gospodarskich. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Święci Kosma i Damian byli patronami także zwierząt. Zaniedbanie lub złe traktowanie zwierząt w tym dniu było uważane za wielki grzech. Wierzono, że taki czyn sprowadzi na domostwo choroby zwierząt, a nawet nieszczęście i ubóstwo, gdyż zwierzęta były często symbolem dobrobytu i były ważne dla utrzymania rodziny. 8. Unikaj noszenia starych, podartych lub brudnych ubrań. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Ubiór symbolizuje nasz stosunek do siebie i do świata. Noszenie zaniedbanych, starych szat w Dzień Uzdrowicieli było postrzegane jako przyciąganie biedy, braku szacunku dla własnej osoby i zapraszanie chorób. Wierzono, że taka postawa mogła zablokować przepływ pozytywnej energii i spowodować, że cały rok upłynie pod znakiem niedostatku i problemów zdrowotnych. Ważne byłoby tego dnia ubrać się schludnie, nawet jeśli skromnie. 9. Nie pożyczaj ani nie dawaj pieniędzy. Unikaj transakcji finansowych. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Ten dzień miał być wolny od ziemskich trosk, skupiony na duchowości. Pożyczanie lub dawanie pieniędzy mogło zakłócić równowagę energetyczną i przyciągnąć niestabilność finansową. Wierzono, że pożyczone w ten dzień pieniądze mogą nigdy nie wrócić, a te oddane przyniosą straty lub trudności w przyszłości. Należało unikać wszelkich dużych transakcji, aby nie oddać swojego szczęścia finansowego. 10. Nie strzyż włosów ani paznokci. Mistyczna przyczyna i konsekwencje. Włosy i paznokcie były w dawnych wierzeniach uważane za części ciała silnie związane z naszą energią życiową i zdrowiem. Ich obcinanie w tym dniu mogło osłabić aurę człowieka, czyniąc go bardziej podatnym na choroby, zmęczenie i utratę sił witalnych. Wierzono, że poprzez obcinanie tych części ciała można odciąć się od błogosławieństwa świętych uzdrowicieli, co mogło prowadzić do długotrwałych problemów zdrowotnych lub pecha. Zatem, drodzy przyjaciele, pamiętajcie o mocy tego dnia. Zadbajcie o siebie i swoich bliskich, postępujcie zgodnie z mądrością przodków, a wszechświat z pewnością obdarzy was zdrowiem i pomyślnością. Niech starożytna wiedza będzie waszym drogowskazem w dzisiejszym świecie. Do zobaczenia w kolejnej podróży po tajemnicach. Bądźcie zdrowi i uważni na znaki, które niesie każdy dzień.